W dniu 21 grudnia bieżącego roku około godziny 18:30 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku inwentarskiego w miejscowości Sumówko na terenie gminy Osiek. Do działań zadysponowano łącznie 7 zastępów Straży Pożarnej, z tego 5 jednostek ochotniczych. Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pożarem objęte jest poddasze budynku inwentarskiego, na którym składowana jest słoma, natomiast na części parterowej jest prowadzony chów zwierząt. Po dojeździe gospodarz, właściciel tego obiektu częściowo ewakuował te zwierzęta. Działania straży polegały na pomocy w ewakuacji pozostałej części zwierząt i podjęciu działań gaśniczych. Łącznie podawano 4 prądy gaśnicze w natarciu na palący się obiekt i jeden prąd gaśniczy w obronie sąsiednich obiektów i części nieobjętej pożarem. Trudność działań polegała na konstrukcji budynku. Były problemy z dotarciem do źródła ognia z uwagi na pokrycie dachowe, które ograniczało dostęp środka gaśniczego do źródła pożaru. Działania trwały całą noc. W tej chwili działania nie są jeszcze zakończone. Są prowadzone działania polegające na dogaszaniu tego pogorzeliska za pomocą prądów gaśniczych wody i sprzętu specjalistycznego, który prowadzi rozbiórkę tej części zawalonej dachu i usuwanie tych elementów niespalonej, nadpalonej słomy. Wiem, że jakieś zwierzęta padły, jednakże było to kilka sztuk w porównaniu z tym, co zostało ewakuowane.